Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus oddalił się ze swymi uczniami w stronę jeziora, a przyszło za nim wielkie mnóstwo ludzi z Galilei, także z Judei, z Jerozolimy, z Idumei i Zajordania oraz z okolic Tyru i Sydonu. Szło do niego mnóstwo wielkie, na wieść o tym, jak wiele działał. To też polecił swoim uczniom, żeby łódka była dla niego stale w pogotowiu, ze względu na tłum, aby na niego nie napierano. Wielu bowiem uzdrowił i wskutek tego wszyscy, którzy mieli jakieś choroby, cisnęli się do niego, aby go dotknąć. Nawet duchy nieczyste na jego widok padały przed nim i wołały: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on surowo im zabraniał, żeby go nie ujawniały. Oto słowo Pańskie. Zaśpiewały kobiety wśród grania i tańców. Pobił, pobił król Saul tysiące, a Dawid, jego żołnierz, dziesiątki tysięcy. I w tym momencie król zaczął zazdrościć, bo, bo mój żołnierz jest lepszy ode mnie. Jakbyście poczytali dalej tą historię, to ta, ta zazdrość w sercu tego króla, ona, ona rośnie, ona go, ona go toczy, jego serce normalnie krwawi, jak ono ropieje. Ten facet po prostu stracił w pewnym momencie zdrowe zmysły. On, on zwariował, ześwirował. I do tego stopnia był królem, on miał wszystko, on miał najwyższą władzę, on miał niemalże imperium i był totalnie nieszczęśliwy. I on tego swojego, swojego wodza swoich wojsk, tego Dawida, tego, który go, który sprawił, że, że to jego królestwo było, było <clears throat> który mu zapewnił te wszystkie zwycięstwa, on tego Dawida w pewnym momencie zaczął prześladować. Chciał go zabić. I biedny Dawid musiał uciekać i z tego generała wojsk stał się tułaczem, stał się zbiegiem. Musiał się kryć gdzieś po jaskiniach. To wszystko zrobiła zazdrość. To wszystko zrobiło, zaczęło się od głupiego porównywania się z drugim człowiekiem. Nie, przypominam, zazdrość to jest jeden z grzechów głównych. Czyli z zazdrością uwielbia się demon posługiwać. Ona ma, a ja nie mam. Ona może, a ja nie mogę. Jego wybrali, a mnie nie wybrali.
Ten taki, a ja taki. Zazdrość cię zawsze doprowadzi albo do pychy, albo do, do totalnego zgorzknienia. Nie wolno się porównywać. I zobaczcie, w Ewangelii też jest o tym mowa, że Chrystus jak widzi złego ducha, jak zły duch otwiera gębę, to Chrystus na, natychmiast go ucisza. Lecz On surowo im zabraniał, żeby go nie ujawniały. Chrystus nakazuje milczeć złym duchom. I ty, jeżeli, jeżeli zaczynasz się porównywać, jeżeli czujesz zazdrość w sercu, to nakaż milczeć tym złym duchom, bo inaczej doprowadzisz do jakiegoś zła. W pewnym momencie życie Dawida, tego żołnierza, stało się koszmarem, stało się, stało się jednym wielkim cierpieniem. I o tym Dawid śpiewa, nawet w psalmie to jest. Ty zapisałeś moje życie tułacze i przechowałeś łzy moje w swym bukłaku. Dawid opowiada o swoim cierpieniu. Źródłem tego cierpienia zazdrość Saula. Nasza zazdrość powoduje cierpienie innych ludzi. I dlatego tego demona uciszać należy. Egzorcyzmować te bestie. Zazdrość w swoim sercu egzorcyzmować. Jak się pozbyć, pozbyć zazdrości? Poprzez wdzięczność. Patrz, co ci Bóg dał, a dał ci bardzo wiele. Jak zaczniesz naprawdę wytrząsać z serca te rzeczy, które ci Bóg dał, zobaczysz, jak Bóg ci bardzo, bardzo błogosławił. Jak nie jesteś nic gorszy. Dlatego mamy Eucharystię, aby błogosławić Boga za to, co On daje.